Wreszcie wielki chan zezłościł się straszliwie i zwołał swych doradców, by podali mu jakiś pomysł, jak utemperować tą krną brną dziewczynkę. Czyż nie pora mi wydać córkę za mąż? Zapytał. Pora najwyższa, mój chanie, przyklasnął doradca.
Jak to doradca?
Trzeba coś wymyślić. Wyjdę za mąż tylko za najsilniejszego i najurodziwszego młodzieńca na świecie. Taki tylko jest godny, by zostać moim mężem, odparła na to, tupiąc nogą księżniczka. Rozpoczęto więc poszukiwania. Ale zakończyły się fiaskiem. Bowiem nigdzie nie było młodzieńca, który spełniałby wymagania księżniczki. Wielki chan postanowił więc wyruszyć w drogę z nadzieją, że kandydata znajdzie w innym miejscu. Jechał, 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 aż drogę przecięła mu wielka rzeka, nad której brzegiem ujrzał starca z zieloną brodą i zielonym kijem pastuszym w ręku. Który to starzec wpatrywał się w tą wodę. Wielki chan podjechał do niego zaciekawiony i zapytał nieznajomego, co tutaj robi. Nieznajomy spojrzał na niego zielonymi, a jakże oczymi i odpowiedział, że przepowiada przyszłość ludziom, którzy tu przyjeżdżają. Chan ucieszył się, natychmiast zadał pytanie. Gdzie znajdę odpowiedniego kandydata, którego moja córka zechce na swojego męża? W odpowiedzi nieznajomy wskazał dłonią rzekę, a w wodzie pojawił się obraz jakiegoś młodego człowieka. O nie! Wykrzyknął wielki chan. To jest sługa z mojego pałacu! Nigdy się nie zgodzę, żeby został mężem mojej córki. I zawróciwszy konia, pognał galopem aż do swego królestwa. Na dworze kazał sobie natychmiast przyprowadzić rzeczonego sługę. Wyrok był jasny. Śmierć.
Sama ta śmierć.
Przez wypatroszenie, tudzież w jakiś inny, bardzo nieprzyjemny sposób. Jeszcze go nie wymyślił w tym momencie, bo był tak zeźlony. Gdy biedny chłopiec usłyszał wyrok, natychmiast zaczął zarzekać się, że nigdy w życiu nawet nie spojrzał na księżniczkę. O żeniactwie nie wspominając. Jednak wielki chan był nieubłagany. Los młodzieńca wydawał się przesądzony. Lecz ratunek czasem przybywa z zupełnie niespodziewanej strony. Niedaleko pałacu, w skromnej jurcie mieszkał pewien mędrzec, który usłyszawszy o niesprawiedliwym wyroku, przybył do pałacu. Wielki chan bardzo szanował owego mędrca, który słynął ze swej mądrości na cały kraj i nie śmiał mu odmówić, gdy ten rzekł.
Pomimo że masz władzę nad swoimi sługami, nie powinieneś skazywać niewinnego na śmierć, bo ten wyrok położy się cieniem na twoim panowaniu. Wyślij go z niemożliwą do wykonania misją gdzieś za 7 gór i 7 rzek, ale nie kalaj swojej ręki krwią. Wielki chan pogładził w zamyśleniu brodę, że bał się mędrca tak po cichu, przecież nigdy w życiu by się tego nie przyznał. Rzekł: sługo mój, znaj pańską łaskę, daruję ci życie, ale pod jednym warunkiem. Wyruszysz na kraniec świata i przyniesiesz mi drogocenny dar. Dwie perły wielkości orzecha, lśniące jak księżyc w pełni. Tak? Jeżeli je znajdziesz, obdaruję cię moją łaską i bogactwem, jeśli nie, zginiesz. Cóż było robić? Biedny młodzieniec w milczeniu skłonił się wielkiemu chanowi i pomstując w duszy wyruszył w drogę. Długo błądził po świecie, wędrował przez deszcz i ogień, znosił głód, chłód i ludzkie szyderstwa. Wreszcie przypadkiem zawędrował nad wielką rzekę, nad której brzegiem siedział skądś już nam znany starzec z zieloną brodą i zielonym kijem pastuszym w ręku. Zielonym kijem pastuszym. Chłopiec grzecznie się ukłonił i zachęcony przez starca opowiedział swoją historię. Starzec popukał się w czoło. Oni nigdy się nie nauczą, poczekaj chwilkę. I mówiąc to, wskoczył do wody. Gdy przerażony młodzian odważył się otworzyć oczy, starzec stał przed nim i pokazywał naręcze pereł niczym orzechy w pełni. A może w księżyce wielkości orzecha? Coś takiego niedorzecznego. Nieważne. Weź je i wracaj, powiedział. Ale pamiętaj, żeby pokazać wielkiemu chanowi na początek tylko dwie. Uradowany chłopiec z bijącym sercem wziął dar i niezwłocznie ruszył w kierunku pałacu. Kiedy dotarł na miejsce, pokazał dwie spośród pereł wielkiemu chanowi. Ten wkurzył się straszliwie i by nie musieć spełniać swojej obietnicy, wykrzyknął: Jesteś złodziejem, ty mały podstępny wszarzu! Miałem w skarbcu te dwie perły i ktoś je ukradł, a to znaczy, że to byłeś ty! Chłopiec, wciskając nos w dywan ze strachu przed wielkim gniewem chana, odważył się jednak zadać pytanie. Ile miałeś w skarbcu pereł, mój chanie? Bo nie dosłyszałem. Przecież powiedziałem, że dwie, ty złodzieju. Na to sługa rozwiązał sakiewkę i wysypał przed chanem mnóstwo takich samych pereł. Nie muszę tłumaczyć, że wielkiemu chanowi podskoczyło ciśnienie. Wpadł w wielki gniew, ale wiedział, że skoro dał słowo, nie może po prostu dać zabić chłopaka. Udało ci się, głupcze, ale mam dla ciebie jeszcze jedno zadanie, dzięki któremu udowodnisz, że jesteś wart mojej córki i mojego królestwa. Wyruszysz tym razem na kraniec świata i w miejsce, gdzie zachodzą słońce i księżyc, a potem wrócisz, opowiesz mi, co widziałeś. Młodzian zacisnął zęby, starając się nie zgrzytać zanadto, wyruszył drogę. Płynęły dni i tygodnie, a on wędrował.
Przez gorące pustynie, przez górskie przełęcze, przez rwące rzeki, przez lasy pełne dzikiego zwierza. Ale szedł i szedł, aż doszedł do wysokiej góry, której wierzchołek zdawał się sięgać nieba. Wysoka była. Że góra miała strome zbocza, na które bez ekwipunku alpinistycznego nie da rady wleźć, to chyba nie muszę dodawać. Tak, kiedy więc stał tak bezradny, nagle błysnęło, trzasnęło i jego oczom ukazała się piękna czarodziejka. Kim jesteś i czego szukasz? Zapytała. Jestem tylko sługą, którego wysłano z misją na pewną śmierć. A, bądź uprzejmy i zamknij oczy. Uprzemy nosa wielkiemu chanowi. W mgnieniu oka znaleźli się na szczycie góry, nad brzegiem srebrnego jeziora. Poczekaj, aż w wodzie wykąpie się słońce. Wtedy napij się wody i staniesz się mocarzem, poradziła czarodziejka i zniknęła. Czekał więc całą noc, a gdy słońce wzniosło się ku niebu, podszedł i zaczerpnął wody. Od razu poczuł się, jak wstępują w niego ogromne siły. Odwrócił się i zobaczył, że na brzegu czekają już na niego piękne szaty, jedwabne oczywiście, ręcznie tkanego jedwabiu we wzory, na pewno. Bardzo, bardzo historycznego. Miecz, zbroja, a opodal w kubie trawy rączonogi rumak. Rumak. Rumak, upieram się przy tym rumaku. Nie zastanawiając się długo, przebrał się i wskoczył do pałacu. W stronę pałacu. Podróż była długa, a młodzieniec nie potrafił odmówić pomocy innym ludziom w potrzebie, więc kiedy stanął przed obliczem wielkiego chana, wieści o jego czynach dotarły już przed nim wcześniej. Wielki chan, nie zdając sobie sprawy, kim on jest, bo go nie poznał, przywitał go z wielkimi względami, niemal kłaniając mu się w pas. I od razu przedstawił mu swoją córkę. Księżniczka była tak zachwycona, że aż wykrzyknęła na głos: Och, nareszcie znalazł się narzeczony godny mojej ręki. Wielki chan zawtórował jej wtedy, ale młodzieniec zaczął opowiadać swoje przygody. Byłem w miejscu, gdzie słońce i księżyc wschodzą i zachodzą. Wypełniłem misję, którą mi powierzyłeś i oczekuję, że tym razem nie złamiesz danego słowa i zwrócisz mi wolność. Wielkiemu chanowi zrzedła mina, ale skwapliwie zgodził się i ponowił propozycję ożeńską ze swoją córką. Młodzieniec ani myślał jednak wiązać się z nadętą i pyszną kobietą. Odwrócił się tylko i odszedł. Straże! Zabić go! Wykrzyknął wściekły chan. Ale strażnicy nie mogli pokonać młodego bohatera, który porozrzucał ich niczym <laughs> snopy zboża.